Jak samica powinna budować gniazdo? Właśnie w taki sposób. Przygotowuje tam podłoże, siekając słomę, żeby maluchy miały ciepło. Dałem jej dosyć dużo tej słomy. Trochę jest zła, ale zbiera w pysk po klatce. Potrafi wziąć naprawdę dużą ilość tej słomy. Jest to samica olbrzyma belgijskiego czarnego. O, i właśnie nosi sobie tam. Układa tak, jak jej się podoba. Te samice robią dosyć duże gniazda, bo młode są też spore. I dzisiaj pewnie się wykoci, nie? Pewnie się wykocisz dzisiaj. Tak, gniazdko robię, to kocę się, nie? Dobrze, nie przeszkadzam jej dalej, niech sobie buduje. Kolejny etap robienia przez samicę gniazda. Puch sobie ładnie wyrywa.
To jest dosyć spokojna samica, dlatego pozwola, pozwoli mi jakoś filmować to, bo inne przestają po prostu od razu robić gniazdo, gdy tylko próbuję je nagrywać. A jak widać, rwie naprawdę dużo puchu, więc poród na pewno już tuż, tuż. Podejrzewam, że dzisiaj w nocy. Tutaj widać już puch w gnieździe również zaczyna go kłaść. Zbiera to, co wydarła. Będzie kładła na pewno za chwilę. O właśnie, tam. Już układa sobie. Wypluwa. Właśnie trwa wykot. Pierwsze młode wyszło. Samica ma skurcze. Trzeba zadbać o wodę. Na pewno będzie spragniona. Więc przyjdę na pewno jeszcze w nocy jej dolać wody. O, kolejne młode właśnie wyszło tam. Słychać. Ta samica to pierwiastka, ale jak widać w genach mają to do siebie, że potrafią budować gniazdo, potrafią odchowywać dobrze młode. Ładnie sobie radzi z porodem. Małe są stosunkowo niewielkie. Zapewne będzie ich sporo. Jak widać, oblizuje samica młode zaraz po porodzie, obczyszczając je.
W sumie zaczęła budować to gniazdo przed dwie godziny przed porodem. Także nie, nieraz budują na ostatnią chwilę, nieraz trzy dni szybciej, cztery dni szybciej. Jak widać, radzi sobie. Kolejny młody już trochę większy. Dobra. Nie będę jej przeszkadzał, na razie niech się spokojnie wykoci i zajrzę do niej później. Już widzę trzecią sztukę, która właśnie wychodzi. Samica ją wyciąga, oblizuje tam. I tak właśnie wygląda już gotowe gniazdo z młodymi w środku. Jest ich tam osiem. Gniazdo dosyć wysokie. Już się podskakują, ruszają. Wszystkie żyją, sprawdzałem. Samica je ładnie karmi, są grube.